Siemanko wszystkim, muszę nagrać jakiś szybki wstęp do tego materiału. Miałem ten film wrzucać 2 dni temu, przepraszam, że tego nie zrobiłem, natomiast nie miałem czasu, bo miałem cały weekend zawalony. Wrzucam go dzisiaj w poniedziałek. I cóż, jak chcecie, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, albo napisać mi coś w komentarzu i miłego oglądania. Więc mamy Leoparda na mapie Himmelsdorf, bitwa spotkaniowa. Stwierdziłem, że to jest dobry pomysł pojechać na chwilę najpierw na Podzamkową, właśnie dlatego, żeby strzelić w tych, którzy będą przejeżdżać, ponieważ bardzo często ktoś tędy przejeżdża i nie sądzi, że może dostać strzał od kogoś, kto się ustawi właśnie tutaj na snajpę. Rzadko tak ludzie robią i nie spotkałem się z tym jeszcze, a to jest naprawdę dobry pomysł na zrobienie free damage'u na samym początku bitwy. No tutaj wiadomo, normalna gra, strzelanie z górki. Wykorzystujemy celność Leoparda. Tutaj też taki strzał oddany, tak żeby samemu zrobić coś i nie przyjąć. Ten kolejny. Wyjechał czołg, który albo nie był wcelowany we mnie, tak jak ten 53 TP, albo ładował, tak jak ten T54, ponieważ oddał strzał w ISA 3-2. No tutaj szczęśliwie przyjąłem na gąsienicę. Tutaj ten strzał od SU nie miał prawa wejść, ponieważ on zbyt krótko celował i wiedziałem, że mogę sobie pozwolić na taki wyjazd i pocelować te, nie wiem, no półtorej sekundy, sekundę. Teraz też dosyć fartownie przyjąłem na gąsienicę od E75. Teraz zobaczyłem, że Leopard zjeżdżał z górki i postanowiłem w niego wycelować, ponieważ było to bardzo możliwe, że będzie tamtędy właśnie jechał. Tak się stało, no i go zniszczyłem. No i tutaj zrobiłem 4 z 5, uszkodziłem moduły. Tutaj próbowałem przebić lwa w wieżę i tutaj próbowałem mu zniszczyć chociażby na przykład zbiornik paliwa. To się niestety nie udało. 4275 damage'a to nie jest może jakoś niesamowicie dużo, ale uważam to za dobry wynik. I przejdziemy sobie zaraz do następnej bitewki.
A więc teraz jedziemy sobie TVP-kiem na linii Zygfryda i jest to tak na dobrą sprawę taktyka dla TVP-ka, Progetto, Leopardem też tu można pojechać, a także innymi takimi szybszymi czołgami średnimi, jak chociażby, no nie wiem, z 8 poziomu STA2, dajmy na to. Tutaj troszeczkę złą pozycję pokazałem. Lepsza pozycja jest w tym miejscu tutaj za tym domkiem. Wy nie widzicie niestety mojego kursora, ale tutaj za tym domkiem też można przewrócić sobie drzewko. Można sobie przewrócić to drzewko, które mamy tutaj przed sobą. I wtedy mamy lepsze bicie. Znaczy może nie, bicie jest takie samo na to miejsce w sektorze F9, bo tutaj gdzie wyjechał ten IS-3-2, to rzadko ktoś wam wyjedzie, naprawdę. To się bardzo rzadko zdarza i naprawdę jeszcze zaczął wracać w połowie drogi, jak już był. Więc dlatego udało się zrobić cały magazynek i wykryjecie tylko tych, co wyjadą tak jak ten IS-3-2. Nie wykryjecie niestety tych, co wyjadą po tej prawej stronie, mojej prawej stronie teraz. I teraz ten moment przyspieszę. I co do poprzedniej powtórki jeszcze, to jest na Leopardzie, nie wiem jak to weszło, ten strzał w WZ, no ale cóż no. Ta gra z tego słynie, że jest RNG, czasami się będzie miało szczęście, czasami się nie będzie miało tego szczęścia. Tutaj zazwyczaj jak już jestem na tej pozycji, to podjeżdżam po jakimś czasie do tego nasypu, tylko że trzeba mieć wsparcie sojuszników. No i niestety to nie będzie wygrana bitwa, ani też jakaś dobra, no tutaj 3000 chyba zrobiłem. I tutaj no nie wiem jak to nie weszło, ale zmyliłem go, że będę się cofał, wyjechałem znowu z tego samego miejsca. On się tego raczej nie spodziewał, szczególnie, że był no niezbyt ogarniętym graczem. No i teraz tak naprawdę już koniec bitwy będzie. Za chwilkę jest 3 do 7. Nie wygramy tego, ale tutaj jeszcze, żeby pokazać, że często tu wyjeżdżają, to pokażę wam, o właśnie, no. Troszkę zbyt szybkie to było. Tutaj mogłem strzelić to lepiej w tego Leoparda, no i tutaj już zginę, ponieważ wyjechałem na puste pole. Strzelają mnie tak naprawdę z trzech stron i no nie ma co tego pokazywać dalej.
I to by było na tyle, jak chodzi o ten film. Mam nadzieję, że dało się to jakoś oglądać. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli chcecie, co mógłbym ewentualnie poprawić, żeby lepiej wam się oglądało. I to tyle. Siema.